Płoteczka. No, coraz większe te płoteczki. Siemano. Dzisiaj spławik takiego oto zbiorniczka. Już kijki mam rozstawione. Zobaczymy, czy coś się uda. Będę łapał na kukurydzę. Tylko i wyłącznie. Zobaczymy, co będzie się łapało. Może płoteczka, może linek wejdzie, może jakiś karpik. Może jeszcze coś innego. Sprzęt już znacie. Oczywiście pierwszy jest to Konger Maxer Federek z kołowrotkiem Ryobi, a drugi jest to Tactics Megabytes i kołowrotek Megabytes. Na żyłeczkach Specjalist. Dobra żyłka, polecam. Eee, to klukam, czy coś nie bierze. <laughs> O, właśnie coś bierze. Właśnie coś bierze. Zaraz zobaczycie pewnie rybkę. No, dawaj jeszcze. Dawaj, dawaj, dawaj. No. No dobra. Niech sobie bierze. Tak jak mówiłem, zobaczę zaraz, co to będzie. Zresztą będziecie widzieć na pewno. Dobra, wędkuję. Zapraszam do subskrypcji. Zapraszam również na fanpage. I miłego oglądania. Hej. Jest rybeczka. Malutka płoteczka. Na białego robaczka. Taka fajny żywczyk. Coś tam dusi. Nie siedzi rybka, ale to jest płoteczka. Płoteczka. Płoteczka na kukurydzkę. Patrzcie, jaka wyplamiona. Cała w plamach. No ale już fajniejsza chociaż. Skusiła się na dwie kukuryczki.
No znowu branie. No, będzie coś poważniej. Jeszcze coś tam dziubie. O, znowu pyknęło. Nie wiem, czy wy to widzicie. Bo spławik jest dosyć daleko. Ale coś tam próbuję z tym spławikiem zrobić. Znowu delikatnie podciągnęło. Ale jeszcze to nie jest do cięcia. No dawaj, dawaj tak solidniej. Może być to linek, bo linek czasami się lubi tak pobawić. I mam nadzieję na linkę. Znowu coś pyknęło. Albo to jest mała płotka. O, o, o. I nie daje rady po prostu tego spławika pociągnąć. No ale poczekamy chwilę. Albo odpuści, albo będzie kontynuować. Albo już zabrało kukurydzę. Też jest taka opcja. Coś tam niby bańkuje, tak jakby linek. Chyba trzeba sprawdzić. No. No tak jak myślałem. Zabrało kukurydzę i przestało. Ręce. Powoli coś podprowadza. Siedzi. Płoteczka. No coraz większe te płoteczki. Coraz większe. Już takie coraz ciekawsze.
No, branie na drugim spławiku. Ale musimy wpierw wyrzucić ten. Nic, coś znowu. Siedzi. Siedzi kolejna płoteczka. O. Kolejna płotka. Wszystko na kukurydzę. O, o nie, chlapnie. Ona jest zdrowa. Nie jest poplamiona. O. Smykaj. Coś czuję, że się fajnie pobawię dzisiaj z płotkami. Zawsze wybieram ziarka kukurydzy, takie przycięte, żeby miąższ wystawał na zewnątrz. Wtedy rybka potrafi sobie wycmoktać tą kukurydzkę. O, tak wyglądają dwie. I według mnie oczywiście są lepsze efekty niż na takie całe ziarka. Często gęsto te całe ziarka sobie przecinałem, obcinałem. Jak się kończyły, już nie było co, z czego wybierać z puszki. O. Stoi, to przerzucimy, bo jest za blisko. Za blisko spłynęło. O, tu niech stoi. Kolejna płoteczka. O. Uspokój się.
O, takie dłoniaczki. Chyba polubiły moją kukurydzę. Mhm. Chyba zabrał już kukurydzę. No jest. Jest płoteczka. Zażarła. I sobie stanęła. Kolejna. O, fajnie. Bardzo ładnie, miło i przyjemnie. Uciekaj. Albo siedzi, albo już nie ma kukurydzy. O, to drugie. Patrzcie, jak szybko potrafią zabrać dwa ziarka kukurydzy. O, ale tutaj pod tym spławikiem mocno bańkuje coś. Ciekawe, czy ugryzie. I coś tutaj zaczęło się dziać. No. Pociągniesz więcej. Znowu bańki wyleciały, ale przystało. Ale to przy tamtym spławiku bardzo mocno bańki wyszły. Zrobiło się coraz chłodniej, ale jest branie jakieś. Coś tam męczy. Trzeba było kurtkę założyć. O, dawaj, dawaj, dawaj tak porządnie. O, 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 o. Siedź. Płoteczka, znowu płoteczka.
Nie, krąpik. Chciałem płoteczkę, mam krąpika. Jest drugi gatunek. Też jest chora, cała wykropkowana. O, spokój się, już wracasz. O, zmykaj. Odeszły płotki, podeszły krąpiki. No niestety, nie tym razem. No i zaczęło padać. Trzeba się zwijać, panowie. O, jest jeszcze rybka. Ha. Jeszcze się trafiła jakaś płoteczka na koniec. W ten deszczyk. O, jeszcze kukurydzko zostało. Zmykaj. Dobra. O. Dobra. Czas kończyć. Deszczyk zaczyna już kropić, tak jak zapowiada-, zapowiadali. W nocy będzie padał deszcz. To była właśnie płoteczka na sam koniec. No dobra. Do usłyszenia, do zobaczenia. Oczywiście zapraszam na fanpage, zapraszam do subskrypcji kanału. Zostawcie łapkę w górę i do następnego filmu. Trzymajcie się, hej!